Niestety, przyzwyczailiśmy się do tego, że zmiany w systemie podatkowym, jak i w prawie pracy zachodzą, nazwijmy to, spontanicznie. Albo na ostatnią chwilę. Płatnicy dowiadują się o tym za 5 dwunasta, często już po nowym roku. W 2023 roku nie spodziewamy się już rewolucji na miarę Polskiego Ładu, niezależnie czy mówimy o wersji 1.0, 2.0 czy jakiejkolwiek innej. Zmiany ważne, godne odnotowania przez każdego podatnika, niezależnie w jakiej formie się rozlicza. Zobaczmy, na czym będą polegać. To już nasza świecka tradycja, że z każdym rokiem zwiększa się wysokość składki ZUS, co dotyka małych przedsiębiorców i jednoosobowe działalności gospodarcze, czyli bardzo popularny w polskim IT forma zatrudnienia. Wynika to m.in. z podwyższenia płacy minimalnej, która jest jedną ze zmiennych w równaniu na obliczanie składek ZUS. Od stycznia składki mają być wyższe o nieco ponad 17%, co jest dotychczasowym rekordem z roku na rok. W praktyce dla przeciętnego wynagrodzenia w wysokości 4161 zł podwyżka wyniesie więc około 200 zł.